Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony oczywiście WeBbster, a to jest kolejny materiał z Don't Starve Shipwracked. Jesteśmy oczywiście na morzu, ostatni raz zakończyliśmy sobie materiał w takim dosyć dziwnym, niekorzystnym miejscu dla nas, ale postanowiłem, że się przygotuję do następnego materiału i właśnie dlatego odpływamy od tej otóż to bestii, która miała nam wydropić coś. Halo, jak to przecież popłynąłem z falą? Dobra, no może nie. Już trudno się mówi, płyniemy w takim razie po tym morzu, po tym oceanie, gdziekolwiek, to znaczy niekoniecznie gdziekolwiek, bo będziemy chcieli za niedługo pewnie znowu wybrać się na wulkan, żeby sobie kolejne rzeczy zrobić, ale jako tako nie mamy już celu. Ktoś zapyta, jak to nie mamy celu, jak mamy? No trochę nam się kończy odkrywanie świata powoli tej wyspy. Będziemy musieli się pobawić trochę na wulkanie, trochę przygotować się na poszczególnych bossów i ja sobie ich wszystkich wygooglam. No i prawdopodobnie te wszystkie pory roku, które są przed nami, czyli oczywiście pora huraganowa, w której, jak dobrze pamięć mnie nie myli, przychodzi to Focornado. Zarąbane. <clears throat> I potem przychodzi, jak dobrze pamiętam, no w tej porze wiosennej, tej zielonej przychodzi sobie, no, jak ten mały gad się nazywa? No taki tygrys duży, rekin. Rekin, tygrysi, tygrys, rekini, jakoś tak. Przychodzą sobie. No i to tyle z rzeczy, które powinniśmy wiedzieć. Kolejna rzecz to jest oczywiście plama oleju, która teraz nie wystąpiła obok nas i ja chcę się dowiedzieć, co to jest. Dlatego... Dobra, WeBbster jako iż jest trochę inteligentną postacią w tej całej historii. Uuu. Wow, możemy sobie jego najpierw zabić, to tak w międzyczasie. Dobrze, więc otóż przedstawiam wszystkie fakty, których się dowiedziałem. Ta plama smoły służy do tego, żeby ją wydobyć. Wow, odkryłem Amerykę dosłownie. Jak sobie już ją odkryjemy oczywiście, kolejna Ameryka, to możemy z niej zrobić ciekawe przedmioty. Ale żeby ją wydobyć, potrzebujemy, no i teraz się kłania moja informacja, ekstraktor smoły. Tak to się nazywał, to jest plama smoły, nie oleju. I dzięki tej, temu czemuś w sumie, możemy sobie, no tutaj gdzieś był ten mały dziadyga. Jest, atakuje jakieś inne stworzonka. dwieście H P ma tylko. I to na cztery hity zajdzie z tego, panie. Panie, to nie będzie takie trudne. Dziękuję bardzo. Bierzemy to, bierzemy to i oczywiście bierzemy to. No i oczywiście jak sobie zrobimy już ten ekstraktor smoły, to będziemy mogli sobie zrobić takie coś, co nam będzie naprawiało łódkę. Wow.
Kolejna rzecz z takich cyklu wow. I no i co to ja chciałem dodać do tego? A, że oczywiście mamy tutaj do zszycia nasz sen. Więc szyjmy póki pamiętam. I mamy oczywiście pochodnie gdzieś w ekwipunku, więc udajemy się do naszej bazy. Jak się udamy do naszej bazy? To potrzebujemy jeszcze koralowce stąd sobie zdobyć, ale pierw oczywiście jak mamy dużo obsydianu, to ja bym sobie zrobił te obsydianowe rzeczy, ale to w sumie później. W sumie później, bo niekoniecznie to jest tak nam teraz potrzebne. Tu chyba mamy smołę, jak mi się wydaje, że to jest plama smoły, tak samo jak... Chociaż nie, to nie jest plama smoły, to jest coś innego. To są rybki po prostu. Trzeba się rozejrzeć za tymi plamami smoły na całej mapie. No ale głównie jest w tamtym miejscu, tu są foczki, tu jest jakaś butelka. No w skrócie nie ma to żadnego znaczenia, bo sobie tutaj się udamy, wypakujemy się, przepłyniemy sobie tutaj, żeby wydobyć sobie dla ekstraktora oczywiście smoły i go... Ale pierw potrzebujemy jeszcze zrobić maszynę do nie pisania, tylko do nauki. Ale taką dosyć szprytną, taką szpryt szpryt. I ktoś zapyta, o co chodzi ci. Otóż odpowiadam. Taką maszynę nauki, ale ona jest do nauk stricte magicznych. Nawet nie wiem, jak to się nazywa w zwykłym Don't Starve'ie. No tu się ogólnie się pojawi zakładka, więc za chwilę też będę musiał sobie to sprawdzić, jak to się robi. Będziemy potrzebowali trochę drewna, zanim oczywiście nastąpi ta para zielona, bo wtedy się będą robić dużo kałuży i tym podobne, a my oczywiście nie lubimy za bardzo kałuży. No ale tak, musimy coś zrobić w takim razie, więc idziemy do przodu. Rozwijamy się przede wszystkim, to jest na plus. No i w skrócie warto jednak iść trochę do przodu, starać się i... Nie minąłem bazy, nie minąłem, to po prostu zostawiałem tego. I jesteśmy w naszej bazie, otóż i proszę bardzo. Nie mamy oczywiście już standardowo drewna, jak już to przywykło u nas. To wszystko. Mamy ten jeden węgiel, wrzuć go tam. Niech się poli. Bardzo dobrze. I możemy sobie jakieś jedzonko zrobić, dobre. A, tu mamy trzy T, więc w sumie też dlatego chciałem się między innymi wybrać. No, możemy sobie zrobić w takim razie cukierki. Mamy jednak już trochę tego miodu nazbierane, co by nie powiedzieć. Tam nie potrzebujemy dużo, potrzebujemy kokosa, jakoś czegoś tam i jeszcze czegoś, więc oczywiście to jest wszystko ważne. Ale za chwilę sobie to wszystko posprawdzam i wrócę. Nic się nie zmieniło, mam nadzieję, że nic. Nie, już trochę zaczął wiatr, tak czułem. Dobra, więc potrzebujemy sobie znaleźć... Ło, coś tam tutaj zwiewa. Potrzebujemy sobie znaleźć, jak się to robi. Papugę czerwoną potrzebujemy. Oho. Czyli żeby zebrać czerwoną papugę, na to coś i cztery deski, więc znowu drewno jest naszą słabą stroną. Branches detected? Co to tam było?
No, nie wiem. I niektóre są przedmioty chyba ciutkę cięższe i dlatego ich nie przesuwa. No więc dobrze, potrzebujemy na pewno dużo drewna, więc ja już się oczywiście tym z góry zajmuję, bo to nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o tamto. Mam nadzieję, że... Dobra, nie mówię nic. Mówię, jeżeli chodzi o to, co chcemy stworzyć, to jest przede wszystkim coś do magii. Potem sobie popłyniemy, tylko oczywiście wszystko już chcemy mieć z tego działu zrobione mniej więcej. Potrzebuję na pewno bardzo dużo drewna, więc no ono jest muchos importantes w tym momencie dla nas. Będziemy potrzebować za, zaraz nosić ze sobą tą czapeczkę, ale to lada chwila. Ej! Jak ja ciebie dobrze pamiętam, to wytnijmy ten las w czorty. Dobra, idę po tą czapeczkę w takim razie, bo jest tragedia. Jest tragedia. Tutaj mamy czapeczkę. Jest czapeczka, proszę bardzo, s'il vous plaît. Dobra, bambusa też trochę tutaj polata. Chodź do nas, świnko, bo ty nam pomożesz pościnać tutaj te drzewa. Chodź, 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 chodź. Gdzie ta świnka jest? A już, a nie widziałem. Better be good. I chodź. I wiem, że ty będziesz mogła z nami ścinać drzewka, więc chodź. Pościnamy sobie razem. O. Punch the tree, zobaczcie. Mamy i pomagiera. To jest nasz ziomuś właśnie. Okej, możemy wszystkie wyciąć, bo to nie ma takiego kompletnie znaczenia. Fajnie, że teraz patyki to wszystko będzie nam latało. Potencjalnie, więc to już jest zbliżenie się do tej pory oczywiście. Okej, on chciał drzewo, które już nie, nie tego, nie bardzo. Wytniemy ten las cały i posadzimy jakieś trochę... Nie, nie, tam nie przestawiaj, mordeczko. Dobra, no przestałeś, to trudno. A mówię, pościnanie drzewek będzie... O, no i widzicie, że czasami same się rozwiązują problemy. My możemy tylko po nim zbierać. Będziemy potrzebowali pewnie pułapki na nie motyle, tylko pułapki na ptaki. I oczywiście to też będzie ważną rzeczą, ale... No mówię, podczas teraz najbliższych pór to się tam za dużo nie wydarzy, więc po prostu będziemy robili to, co należy do nas i tyle. Ja mówię, ile szybciej z tą, z tą świnką nam idzie teraz, a to było tylko jedno w sumie mięsko, które i tak musimy się pozbyć, to jest super rzecz. Time for food? Aha, no i... A nie, po prostu zobaczyło tego i chciało sobie zjeść, no to niech se je. Mamy już ponad dwa staki drewna i to jest super rzecz, to jest ta świnka.
Dobra, chodź stamtąd. Dobra, to za chwilę weźmiemy jeszcze to. No i zetnie. No i mówię, teraz będziemy mieli czym palić na szczęście przy naszym kominku i również będziemy mieli trochę tych... Tamten las sobie moglibyśmy wyciąć, czy tutaj dalej rośnie? A nie, nasz las już tam nie rośnie. Rośnie tutaj ciutkę bliżej. Takiego znaczenia dużego nie ma. Mało kokosów coś wypadło, tak szczerze. A, bo ścinaliśmy wszystkie drzewa, nie tylko te duże. Ale to ultra znaczenia dla nas tak szczerze nie ma. Na dłuższą metę. Dobra, możemy sobie wykończyć tą sikierę naszą obecną, bo zrobimy za niedługo naszą lepszą sikierę. Hop. Wiem, jak będziemy potrzebowali kokosa, to sobie oczywiście go gdzieś poszukamy. Dobra, świnka, możesz się już odmeldować i już ciebie, kolego, nie potrzebujemy obecnie, więc możesz i wracać na chatę swoją. Chyba że bardzo chcesz się uprzeć, no to jeszcze te drzewko możesz sobie tutaj pościnać ewentualnie, a ja tu ci pomogę chwilę, ale też nie za długo. W ogóle koło niej jak nam sanity idzie do góry. Ej. Noc, noc, ale I'm hungry. Dobra, co potrzebować będziemy na pułapkę, jeszcze tego nie wiem. Głodna jesteś, świnko. To jajko lubisz? Jajko lubisz, no to w takim razie jajeczko masz, dobra. To niech na razie tutaj leży, chyba że ze złotem możemy coś pokombinować tutaj z tym. Jak pamiętam. Dobra, nieważne już tam, gdzie to leży. I ze złotem możemy coś pokombinować, jak pamiętam, to jest w walce. Tak. I patyczek, dwa złota. I mamy kolejny miecz. Niekoniecznie nam potrzebny do ekwipunku obecnie, ale niech se tam leży na te cięższe czasy, bo nigdy nie wiecie, kiedy coś się może przydać, stąd oczywiście warto pamiętać o wszystkim. Naprawmy sobie z góry, tylko pamiętam. To jest oczywiście wiadomo, dlaczego zostawione. Nasionko lubisz? Masz. I, i możemy sobie podpalić, o, palmowymi liśćmi. I ja mówię, teraz zajmę się po kolei kraftowaniem tych poszczególnych rzeczy, których potrzebujemy i ewentualnymi rzeczami, których również możemy potem potrzebować. Dobra, nasza świnka się będzie nas trzymać. Nie wiem, co ona zjadła, ale okej. Czekamy, aż tutaj się ptaszek złapie, tylko potrzebowalibyśmy troszkę miejsca w ekwipunku ewentualnie. Więc możemy wyrzucić na razie te palmy. Gdzie to jest? Tam, nie wiem. Ta, tu czterdzieści w ogóle jest. Dobra, na razie wiatrów nie będzie, więc ona jest głodna, więc niech sobie chodzi. Czekamy powoli na ptaszka. Już tutaj mam wszystko po kolei poprzygotowywane na poszczególne rzeczy, tylko wszędzie latają, tylko nie chcą się złapać w tą klatkę.
Dobra, no chodź i, i masz w takim razie. No, chodź, ma, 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 masz, masz, masz. Proszę bardzo. I jeszcze będziemy potrzebowali rzecz, która nazywa się te wszystkie składniki na ten oczywiście nasz odsyszacz, ewentualnie ropy, yy, smoły. Więc tak, potrzebujemy cztery. O, ładnie, złapał nam się ptaszek. Ładnie, potrzebujemy tak, teraz tego hata, którego przed chwilą naprawiłem, niepotrzebnie zupełnie. I dzięki temu możemy sobie zrobić prestycylindrator, czy tam piratilizator. Czy jak to się tam nazywa. I tu będziemy mieli kącik magiczny, więc ogólnie na razie postawmy go tutaj, bo raczej w sensie w miarę równo od tej maszyny. Dobra, niech będzie tu na skrawku, a tutaj jeszcze postawimy dalej. I dzięki temu możemy sobie zrobić to, tylko potrzebujemy jeszcze trzy te, te takie te. Nie za fajne rzeczy, czyli tu, trzy, hop. I dzięki temu możemy sobie już zrobić oto. A, tutaj w ogóle coś stoi na naszej drodze. No, nasza świnka gdzieś już poszła, mam nadzieję, że wystarczy. No, nie wystarczyło nam, więc zrobimy sobie zwykłą. Będziemy musieli patyczki przenieść, ale to już myślę, że też nie za niedługo, może w następnym na przykład materiale. Dobra. Nie, już pozbyliśmy się przeciwnika ewentualnego. Ta klatka niech sobie tu stoi, jakoś tam osobiście nie czuję, żeby nam zawadzała. Możemy sobie zrobić w takim razie manipulator. Tu czy tu? O, niech będzie tak dosyć bliskawo. I zapytacie, po cóż nam to jest? Otóż dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić jedną z takich rzeczy. W skrócie, tak. Nie wiem, gdzie ona jest, ale ją znajdę i kiedyś użyję. Ale teraz potrzebujemy tak, zrobić sobie tego kamienia. Czyli raz, dwa, trzy i cztery. Jak się ten kamień znalazł? Aha, bo go przeniosło. Aha. Bo go przedmuchło. Dobra, mamy cztery tego, potrzebujemy cztery bambusa w takim razie. Już mamy jeden, dwa, trzy, cztery. E, możemy gdzieś oddać to w takim razie? E, halo? Halo? Chodź tu było. Idziemy, to też kiedyś zrobimy. Tam w ogóle mamy niewyczerpane źródełko jedzenia. I potrzebujemy idealnie dwa bambusiki. I teraz potrzebujemy... E, będzie to gdzieś takie coś. I to wydawać będzie nam oczywiście tą smołę. Jedzonko może weźmy jakieś, zanim się udamy na wyprawy łódkowe. No, monetę tam zostawiła. No, ale możemy sobie zjeść, o, po prostu najeść się.
I dzięki temu dalej nam zostanie jeszcze ten, w ogóle dwieście siedem, dwieście siedem mamy, to nawet nie potrzebujemy. I gdzie nasza łódka została? Tam, więc potrzebujemy się udać tam, po prostu tam popłyniemy i to załatwmy, a może jeszcze dzięki temu nie. On jeszcze tam się nie zrobił chyba, tak mi się wydaje. Ja nie znam się w takim razie na tym, te pająki muszę się zająć, bo się w końcu tutaj wykluję e, królowa pająków i chyba myślałem, że właśnie wtedy się coś stało, ale się na szczęście nic nie wydarzyło. Z gita małpy w ogóle będą, jakby się tak przyjrzeć i te małpy załatwić, to naprawdę sporo łupów z nich by było, ale to w ogóle mam pół ekwipunku rzeczy kompletnie niepotrzebnych. No jesteśmy, nie zdradziłem chyba, po co ja to wszystko robię, ale robię to tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mieli taką potencjalnie automatyczny naprawiacz łodzi. No właśnie, bo ja często lubię sobie wpadać w różne tego typu rzeczy. I jak on nam szybko tutaj coś wypluje? Jakoś szybko, czy tak nie za bardzo? Działa. Coś działa, coś ściąga, coś żyje i, i w skrócie to tyle. No to nic, to ja tu popłynę na tą bliską wyspę. Zbieramy sadzonki i wrócimy. No nic, to tego i owego dowiemy się w następnym takim razie materiale. I następnym razem oczywiście to jest kamień obok, jest oczywiście ta ropa, która jest ultra zagadkowa. Wróć smoła, która jest ultra zagadkowa. No i co, pateczki posadzimy, misja pająki, no już się zapowiada to dobrze i tu poukładamy trochę, tu coś zrobimy i to tak wyjdzie, że idziemy w dobrym kierunku, żeby potencjalnie wszystkie cele, które kiedyś mi ktoś tam zadał w komentarzu, ukończyć. Więc no co, tym pozytywnym akcentem, co by nie powiedzieć, mogę w tym momencie się pożegnać i powiedzieć w sumie już miłej nocy, bo już jest niedziela pra- prawie dla was północy, więc na razie cześć, siemano.